Na takich imprezach liczy się medal, miejsce, a nie wynik. Aczkolwiek no, ponad 20 metrów bez więzadeł krzyżowych mi się wydaje, że to nie ma wstydu. Fajnie, że udało się wygrać, fajnie, że obroniłem tytuł. To jest moja trzecia uniwersjada, trzeci raz wracam z medalem. Także no, nie jestem jakiś mega turbo szczęśliwy, bo wiem, że naprawdę mogę pchać dalej. Dzisiaj te pchnięcia też nie były udane, a wszystkie były w miarę równe. No może poza wyjątkiem jednego, ale wiem, że stać mnie na dużo więcej i po prostu mam nadzieję, że gdzieś tam jeszcze w tym roku pokażę to, że bez więzadeł może nie 22 metry, ale około 21 metrów da się bez więzadeł pchać. Jestem też troszeczkę w innym etapie niż byłem, nie wiem, chociażby miesiąc temu. Już się troszeczkę po prostu nauczyłem z tym żyć i niestety nauczyłem się troszeczkę żyć z bólem, bo ten ból jest, te więzadła są zerwane i zerwane będą, one się po prostu nie zrosną, dopóki nie wejdzie tam ingerencja chirurga, a takiej ingerencji nie będzie póki co, bo po prostu nie ma takiego sensu. Tak jak mówię, trochę nauczyłem się to oszukiwać, trochę nauczyłem się z tym żyć, natomiast jakby gorsze jest to, co się dzieje w mojej głowie, a nie to, co się dzieje gdzieś tam bólowo, bo z bólem ja sobie poradzę, tak? To, no okej, zabolało mnie, to już się drugi raz nie zerwie, także tam się nic więcej nie stanie, więc z bólem sobie radzę i z bólem mogę żyć, z bólem mogę trenować, natomiast gorzej jest po prostu w głowie i gdzieś tam ciężko się po prostu przemóc, no bo cały czas mam w głowie to, że gdzieś tam to kolano może uciec i no i po prostu będzie tragedia, <laughs> ale no pracuję nad tym, no na pewno to nie było łatwe pół roku, ale tak jak mówisz, no dzisiaj fajne pocieszenie. Szymon wygrał ze mną na Mistrzostwach Polski. Gratuluję mu tego, bo pchnął ponad 20 metrów, drugi wynik w karierze. No mi ewidentnie nie szło, ale no nie zwalam tutaj na nic. Szymon był tego dnia lepszy i tyle. Dzisiaj też fajnie, bo też pchnął ponad 19 metrów. Wydaje mi się, że jak dla takiego zawodnika, który faktycznie za juniora osiągał bardzo duże sukcesy, później w tym świecie seniorskim troszeczkę nam przygasł, a teraz widać, że odbija. Także myślę, że to dla niego fajny start. Medal z uniwersjady, zawsze jest sobie co w CV wpisać, zawsze jest się czymś pochwalić, także gratuluję mu też i bardzo się cieszę, że dwa najwyższe podium są dla Polski. To jest dla mnie bardzo ważne.